Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire1 i witam was przeserdecznie na tym kanale. I dziś mamy kolejny odcinek serii Minecrafta Hero i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dziś mam bardzo ciekawy pomysł, bo otóż słuchajcie, zamierzam zrobić takie mini więzienie, takie wodne dla zombiaka, po to, żeby trzymać tam utopce, a potem je, no wiecie, zabijać, niszczyć i takie tam, żeby wydropić z nich w końcu coś takiego fajnego typu na przykład, żeby może się wyrobił, żeby może jakoś się zrobił, słuchajcie, ten utopiec z trójzębem, co było naprawdę epickie, uważam. Oczywiście, jeśli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Wtedy też będę wiedział, że lubicie odcinki z serii Minecrafta Hero, postaram się nagrywać dla was więcej odcinków. Pamiętajcie też oczywiście o tym, kto nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Minecrafta Hero i tam różnych serii. Naprawdę polecam zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. No i w sumie jeszcze w opisie będzie link specjalny, bo pewna osoba poprosiła mnie, żebym wypromował jej konto na Instagramie. I słuchajcie, liczę na was, bo w opisie dam link do Instagrama. Link do Instagrama będzie to w opisie, słuchajcie, i tam będziecie mogli sobie zajrzeć. Będzie to nosiło tytuł przed linkiem ten polecam obserwować. I właśnie jak klikniecie ten link w polecam obserwować, no to akurat tam wam wyskoczy ta osoba, którą bardzo polecam obserwować, bo naprawdę uważam warto. No myślę, że fajnie, bo liczę na was, że zaczniecie ją obserwować, żeby tam, nie wiem, dobiła do 1000 obserwujących, 2000 może nawet, naprawdę na was liczę. Więc trzymam za was te kciuki, że pomożecie tej osobie, żeby miała większą liczbę obserwujących. Oczywiście możecie też mnie zacząć obserwować też, kto nie obserwuje, to naprawdę polecam, tam w opisie też macie link do mojego Instagrama. Więc naprawdę polecam, ale głównie pamiętajcie właśnie o tej osobie, słuchajcie, bo to naprawdę jest ważne. I dzisiaj mam plan, no tak jak wiecie, mam plan, dobrze wiecie jaki, tylko muszę tutaj wszystko sobie, słuchajcie, jakoś obcykać miejsce trochę w ekwipunku, bo widzę, że mam trochę go mało. Dobra, będę musiał wody na bank nabrać, to na pewno. Woda będzie potrzebna. Tak, woda będzie na bank potrzebna, słuchajcie. To jest pewne. Złoto w sumie mi na razie nie jest potrzebne. Dobra, będę musiał się przyszykować do tego, słuchajcie. Kamień myślę, że mogę wziąć i będę kubeł jeszcze musiał wziąć, żeby wziąć wodę, słuchajcie. Będę musiał zebrać trochę wody. Tylko wiecie co, zrobiłbym na razie dzień, słuchajcie, ustawię szybko na time set day, żeby był jednak ten dzień, słuchajcie, bo w dniu wolę, po prostu mi się lepiej zbiera, słuchajcie.
Więc naprawdę spoko, powiem wam szczerze. I na jutro mam dla was, przygotuję dla was bardzo fajny odcinek. Znaczy nie z serii, tylko z, słuchajcie, jakby taki, żeby przygotować taki klimacik, wiecie, takiego, że już się zbliża ten, już się zbliża Sylwester, to akurat chcę wam przygotować taki klimacik i chcę wam przygotować taki spoko odcinek, więc na jutro będzie taki typowo przygotowujący do Sylwestra. I tak jak widzicie, w ogóle mam tu ustawioną kukłę postaci po boku, dzięki czemu widać, jak na przykład biegnę albo coś, albo pływam, to widać właśnie moją postać, widać moją kukłę postaci, co jest naprawdę fajne, przyznam. Bardzo ciekawe. A nie, dobra, tak to nie dosięgnę aż tak. Dobra, myślę, że tak jedno to wystarczy, słuchajcie. Czemu ja mięsko biorę w ogóle do ręki, nie wiem. Ale dobra. Mam automatyczny skok w ogóle włączony, słuchajcie, ale uważam, że to akurat jest mi nawet potrzebne, szczerze mówiąc. No. O nie, kurde, leje. Serio? Ajdź, kurde, teraz. Ja mam jeszcze automatyczny skok włączony. O nie, i jeszcze ten. Jeszcze cave, super. Nie no, super. Kurde, poczekajcie chwilę. Ajdź, super. Musicie mi wybaczyć, naprawdę. Trochę się zirytowałem tą burzą, bo... Znaczy, w sumie to nie jest burza, tak szczerze mówiąc, ale zirytowałem się tym deszczem. I będę musiał, słuchajcie, coś ogarnąć tutaj z tymi bałwanami. Bałwany zginęły, what? Ej, dobra, ja będę musiał naprawdę ogarnąć sobie nowe bałwany, tak szczerze mówiąc, dobra. Będę musiał sobie ogarnąć bałwany, no. Będę musiał sobie ogarnąć nowe bałwany. Noż kurde, ale słabo, powiem wam szczerze, naprawdę. Dobra, to będę musiał ogarnąć nowe bałwany. Plus jeszcze będę musiał ogarnąć im jakiś daszek, słuchajcie. Ja to myślę, że zrobię poza odcinkiem. To tam im ogarnę poza odcinkiem, myślę, że to będzie najlepszy pomysł ogarnąć im to za odcinkiem, posłuchajcie. Tam powrócą nasze bałwanki, słuchajcie. Bo te bałwany akurat były mi bardzo przydatne i bardzo spoko było, uważam. No, naprawdę fajne były. Dobra, słuchajcie, lecimy wtedy. Już powoli budować. Ale kurde, szkoda bałwanów, naprawdę. Już kurczę. Akurat były spoko. Szkoda naprawdę, że zginęły, no ale trudno się mówi, już nie przywrócę im życia. Dobra. A teraz słuchajcie, zastanawiam się, gdzie bym mógł to tak zrobić. Dobra, mam już pomysł, gdzieś tutaj, w tych takich miejscach, słuchajcie, to zrobię. Dobra, teraz będę musiał postawić tutaj trochę tego bruku. To myślę, że to tak, tutaj, żeby było takie, słuchajcie, zejście. To myślę, że będę musiał go jakoś wgonić w to też przecież. Na bank. Będę musiał go jakoś tutaj wbić, żeby on tutaj weszedł sobie.
Będzie trochę latania z tą wodą. Ale mam nadzieję, że to się uda, słuchajcie. Najgorzej będzie go tutaj wepchnąć, w sumie powiem wam tylko tyle. To będzie najgorzej. No najgorzej będzie go tutaj wepchnąć, coś czy... Okej, dobra. To tak myślę. Też oczywiście, słuchajcie, zrobię tutaj szkło, żeby nie było. Szkło też dodam, bo będzie akurat potrzebne, żeby go widzieć, słuchajcie. No. Okej, dobra, to tak myślę. I po tych bokach będzie trzeba ustawić szkło, myślę. Okej, dobra. Tutaj to sobie spokojnie ogarnę. I teraz będzie trzeba wykopać tutaj trochę tą ziemię. Okej, dobra. Okej, dobra. Może być tak, myślę. A, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, dobra. Spoko, jeszcze o jednej rzeczy tylko zapomniałem. Dobra, to chwileczkę, słuchajcie. Tu muszę się podsadzić. O, ja cię, kurde. Dobra. O jednej rzeczy ważnej zapomniałem, bo muszę zrobić akurat takie coś, dobra. Dach musi być przecież, no. Wybaczcie w ogóle za to, że wczoraj nie było odcinka, ale wróciłem z kina późno i byłem zmęczony, szczerze mówiąc. I no nie mogłem już po prostu dla was nagrać odcinka, bo po prostu byłem zmęczony, więc za to mi musicie naprawdę bardzo wybaczyć, słuchajcie, że nie mogłem dla was właśnie nagrać odcinka wczoraj. No. No. Za to akurat musicie mi też wybaczyć. No po prostu nie mogłem, słuchajcie, nie zawsze można. Ale staram się nagrywać te odcinki jak najczęściej, żeby były, słuchajcie, i żeby było jak najlepiej. No. Dobra, to tutaj. I jak to wygląda? Dobra, to jest już to, co prawie chcę, słuchajcie. Teraz tylko druga rzecz, będę musiał jakoś tutaj sprowadzić tego zombiaka. Mam nadzieję, że się uda go tutaj wtrynić do tego więzienia. Bo jeśli się nie uda, to będzie słabo. A ja potrzebuję tego zombiaka. Tak szczerze mówiąc, gdzie ja położyłem to szkło? Tutaj położyłem, okej, dobra. Potrzebuję naprawdę tego zombiaka. On mi jest naprawdę potrzebny, słuchajcie. Bo bez niego to cały plan ani rusz, tak szczerze mówiąc. No. Ten zombiak to jakby jest taki, uważam, priorytet. Bo chcę tam jakby nie tylko jednego zombiaka, ale żeby na przykład parę zombiaków tam wleciało. Bo chcę później z nich zrobić utopce, bo na bank o tym wiecie, że jak zombiak wleci do wody, to zostanie się utopcem, więc akurat chcę to po prostu wykonać, żeby on się stał tym utopcem właśnie. I to będzie akurat dobry pomysł, tak myślę. Więc no okej, dobra. I to tak. I tak, okej, dobra. I to już jakoś wygląda, tylko będzie teraz, tak jak mówię, najtrudniej będzie go tutaj wbić.
Najtrudniej będzie z tym, żeby on tutaj weszedł. Mam nadzieję, że on tutaj wejdzie, bo później go, słuchajcie, zamierzam tutaj zamknąć i wodę wlać tam. Ale to dopiero później, słuchajcie. Tylko mam nadzieję, że... A w sumie nie, on chyba nie powinien tam zginąć, nie. Jest za nisko, za nisko jest rzeczywiście. Dobra, to teraz myślę, słuchajcie, że musimy poczekać do nocy. I jak będzie noc, to się zajmiemy naszym zombiaczkiem. No, jak będzie noc, to się zajmiemy naszym zombiaczkiem. Tylko żeby nie było, to ja może się podwyższę trochę. Bo jednak tak na takim tym to trochę słabo, powiem szczerze, walczyć. To ja się tutaj tak podwyższę, żeby wszystko też, słuchajcie, widzieć. I zastanawiam się, czy nie zrobić króciutkiego cięcia, żeby nie że jak już będzie noc, słuchajcie. Bo szczerze mówiąc nie chce mi się robić timesetu. Powiem wam też. Bo to jest trochę słabe, powiem. I będę musiał te bałwany, słuchajcie, przywrócić do życia. Postaram się je przywrócić. Obiecuję, że postaram się je przywrócić, że możliwe, że w następnym odcinku już Minecrafta Hero ujrzycie bałwany spokojnie, nowe. Bo trochę szkoda, że naprawdę, że one padły. Myślałem, że one akurat tutaj będą normalnie, a jednak no zginęły. I co jest trochę przykre, uważam. Dobra. To teraz czekamy, słuchajcie, czekamy na noc. Tylko w sumie poczekajcie, gdzie jest słońce. Dobra, wiecie co? A ja zrobię małe cięcie i widzimy się po króciutkim... Dobra, słuchajcie, jestem po króciutkim cięciu, tak jak widzicie. Już jest noc, z tego co możecie zauważyć. I widzę już zombiaki, słuchajcie. Co mnie zadowala już powoli. I mam nadzieję, że jakiś zombiak tutaj mnie zauważy, chociaż w to w sumie wątpię, szczerze mówiąc. Chociaż widzę, że tam parę się kręci, tylko najgorsze jest to, że to jest strasznie dużo ilość innych potworów. Co jest niezbyt miłe, przyznam. Dobra, ale widzę, słuchajcie, dwóch zombie, tylko że one się oddalają. Kurde, poczekajcie, żeby te szkielety mnie nie zaczęły atakować w sumie. Bo to będzie najgorsze, jeśli te szkielety zaczną mnie atakować. A w ogóle tutaj creeper idzie. Co jest też niezbyt fajne. Bo mi głównie chodzi, słuchajcie, taki, wiecie, o te zombiaki. O zombiaki mi najbardziej chodzi, a nie o inne potwory. I poczekajcie, jakbym się tutaj mógł do nich dostać, żeby te inne potwory mnie też nie zauważyły. Dobra, lecimy. Lecimy, to jest, słuchajcie, nasza jedyna szansa. Musimy dać radę. O, zombie już leci, leci zombie, dobra. Już leci zombie na mnie, okej, spoko. O nie, creeper, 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 kurde. Dobra, trudno się mówi. Trudno, muszę uciec, słuchajcie, bo creeper tutaj mnie goni.
Kurde, no nie, zombiaku! Kurde, kurde, kurde. O nie, no i creeper jeszcze, super bomba. Nie! Nie, on mi to zniszczył. No kurde, zniszczył mi to. Już nie, mam nadzieję, że tam wszystko jest dobrze, zaraz zobaczymy, słuchajcie. Trudno, słuchajcie. Zostałem wysadzony przez creepera, super. Noż kurde, zniszczył mi kawał dobrej roboty. A teraz muszę to naprawić przez niego. Noż super, bomba. Ajdź, kurde. Dobra, to ja szybko tutaj sobie to wezmę. Aha, super. I tutaj ten ząbek też wybuchł, no spoko, fajnie uważam, naprawdę. A miałem już prawie wszystko zrobione, słuchajcie, tylko brakowało tego zombiaka. Dobra, muszę tą dziurę, słuchajcie, załatać. Noż to, kurde, nie starczy mi tego. Poczekajcie. Nie starczy mi tej ziemi, muszę trochę jeszcze tutaj stąd zebrać, słuchajcie. Ja zaraz spróbuję ogarnąć tego zombiaka, słuchajcie, jakiegoś tutaj, bo mi naprawdę jest potrzebny zombie. Powiem wam. Bez zombie to akurat cały plan nici. W sumie dzięki temu, że mam autojumpa, to trochę nawet uważam mi to pomaga. Bo jest trochę łatwiej, powiem wam szczerze, z tym autojumpem. Bez autojumpa to trochę było ciężko z tym skakaniem, a teraz jest uważam trochę lepiej. Tak szczerze. Więc uważam, że to jest całkiem fajne. Ten autojump. Dobra, muszę jakoś spróbować tutaj zombiaka dać. Tylko skąd ja go wytrzasnę teraz w dzień? Kurde, muszę jakoś inaczej to obcykać. Dobra, słuchajcie, widzimy się po króciutkim cięciu, ja zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, witam was po króciutkim cięciu. Na całe szczęście udało się tej zombiaka już akurat, słuchajcie, zdziałać. Wolę wam nie mówić jak, ale było ciężko. Szczerze mówiąc, zginąłem dwa razy. Tak, zginąłem dwa razy przy zombiaku, jak próbowałem go złapać. Ale udało się złapać. I teraz, słuchajcie, będzie trzeba z niego zrobić oczywiście utopca. Co nie będzie zbyt łatwe, ale nie będzie zbyt też trudne. I teraz będzie trzeba z niego, tak jak mówię, zrobić utopca. I poczekajcie, teraz muszę tutaj dać... Nie, to jest wiadro wody, mi chodzi teraz o szkło i tutaj dać wiadro wody. Dać wiadro wody.
O nie, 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 nie. O dobra, idealnie. I teraz, z tego co wiem, on powinien wyjść na powierzchnię. Znaczy nie na powierzchnię dokładnie, tylko wydaje mi się, że on powinien wypłynąć. Czekajcie. Zaraz to sprawdzimy. Albo zmienić się przynajmniej w utopca. Czekajcie, tylko jak to teraz sprawdzić. Jak się zastanowię. Dobra, wiecie co, ja zrobię pod nim podkop. Taki maleńki, słuchajcie. Dobra. Lecimy podkop robić, okej, dobra. A ja się trochę daleko zrobiłem. Nie, nie, chyba dobrze. O, słychać go, dobra. Czyli jest chyba utopcem. Wydaje mi się, tylko nie wiem, czy ja to zobaczę w sumie. Stał się utopcem, dobra. Tak. Został utopcem. O to właśnie chodziło, czyli eksperyment się, słuchajcie, powiódł. Nasz zombie został utopcem. Czyli to, co chciałem zrobić, słuchajcie, się powiodło. Czyli jest dobrze, słuchajcie, mamy utopca. O to właśnie mi chodziło. Tą górkę myślę, że mogę zniszczyć, bo to mi już i tak nie jest potrzebne, tak szczerze mówiąc. Więc to mogę sobie na lajcie zniszczyć. Ale nareszcie mamy utopca, to o co mi chodziło, słuchajcie. Jestem z tego bardzo zadowolony. To będzie takie więzienie dla niego, słuchajcie. I oczywiście zbierzemy też tam więcej utopców. Na odcinkach, poza odcinkami i tak dalej, słuchajcie, myślę. No to co, myślę, że możemy już kończyć. Myślę, że był to udany odcinek. Było ciężko ze schwytaniem tego zombiaka i zamieniłem go w utopca, szczerze mówiąc, ale jestem z tego zadowolony, że się nareszcie udało. Pamiętajcie oczywiście też o zasubskrybowaniu kanału, kto jeszcze tego nie robi, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecrafta, Hero, Mobile Legends, Bang Bang, Brawl Stars, Roblox i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Też oczywiście wybaczcie, że wczoraj nie było odcinka, ale tak jak mówiłem, no byłem w kinie i po prostu wróciłem później, byłem już zmęczony i nie dałem rady nagrać. I słuchajcie, też polecam oczywiście kanał Lemona TV, bo wczoraj wpadł odcinek na jego kanał, właśnie jak nagrywaliśmy Brawl Stars i też nagraliśmy parę odcinków i mam nadzieję, że wleci jak najprędzej. Link oczywiście będzie w opisie i pamiętajcie o tym, żeby właśnie zacząć obserwować tą osobę, o której wam mówiłem. Ja oczywiście link dam w opisie do obserwowania tej osoby, będziecie mogli kliknąć link i zacząć obserwować. Będzie bardzo mi miło, jeśli zaczniecie ją obserwować, bo naprawdę spoko, przyznam. Link będzie nosił, znaczy początek przed linkiem będzie nosił tytuł polecam obserwować. I oczywiście kto jeszcze nie obserwuje mojego Instagrama, to polecam też właśnie zacząć obserwować. Dobra, słuchajcie, ja już z wami się żegnam. Siemano, widzimy się w kolejnym odcinku, a jutro mam dla was przygotowany specjalny odcinek, bardzo kozacki. No to co, słuchajcie, udanego dzionka życzę, udanego Sylwestra, siemano, znaczy przygotowań do Sylwestra. Widzimy się, do usłyszenia i cześć, do następnego odcinka, to pa.